Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Dzisiaj coś z innej beczki. Działka. Jest możliwość coś podziałać, posiać. A dzisiaj wleci czosnek, trochę nawozu z fusów po kawie. Jak macie gdzieś blisko jakąś kafejkę, to poproście o takie coś, o czarne złoto. Działamy, trzeba to jakoś użyźnić, bo tutaj pustynia. Użyźniamy. Kawa już wlatuje. Tutaj posiekałem, posiatkowałem buraki, bo z jakiegoś powodu się popsuły. Może coś z tego będzie. A teraz wlatują skorupki po jajcach. Może coś się wyhoduje na tej działce. Tu widzę, jakiś seler został. Tak to wygląda. Pieniek, można tu zaszczepić grzyby może. Boczniaki. Będziemy coś uprawiać. Zależy mi, żeby uprawiać czerwony burak. A to jest chyba... To jest żywokost? Tak. Dobry na gnojówkę. Fajnie jest, bo jest taka szklarnia. Będziemy sadzić pomidory i ogórki. Dobra, jako tako użyźnione. Teraz podleję. Namoczymy fajnie. Trzeba tu wlać, kurwa, z 1000 litrów. A są tylko dwie beczki 200 litrów. I wleci tutaj czosnek. Nie wiem, czy za późno, dajcie znać w komentarzach. Czosnek, a później pomidory. Czosnek i pomidory razem pasuje. Oki, lecimy. Sadzimy czosnek. Takie dziurki tu porobiłem. Jakieś 15-17 cm. Taki rozmiar europejski. Jedziemy. Głębokość 4-5 cm. I pyk do dziurki. A, posieję dwa rządki pietruszki. Mam tu taką z zeszłego roku. Własne nasionka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siejemy. Pyk, pyk, pyk. O kurde, za grubo. To nic, przerwiemy. Zobaczymy, czy te nasiona w ogóle będą kiełkować. A tutaj w rogu posadzę seler naciowy, taki marketowy. Puścił korzenie, trzymałem go z 2 tygodnie w wodzie. Będzie na natkę do rosołu.
Tak jak mówiłem, seler wsadzony. Podlejemy go obficie. Mam nadzieję, że się przyjmie. Fajnie by było. Jakieś 2 lata temu tak robiłem, czy 3 i się przyjął. Fajnie to rosło. A tutaj mam jeszcze porzeczkę czarną. Odłożyłem tak po przecince. Może się przyjmie. Tylko muszę znaleźć miejsce gdzieś. Czas się posilić. Buła, pomidorek, kawusia, mięsiwo ze słoika. Posieję trochę rzodkiewki. Nasiona z zeszłego roku. Tutaj taka paczuszka. Te dwa rządki trzeba posiać. Tylko to żmudna robota jest z tym. Kiepsko to idzie. Rzodkiewka posiana. Dużo z tym roboty, bo robiłem takie większe odstępy. Nie wiem, czy to widać. Takie 3 cm. Ziarnko od ziarnka. No tutaj widać. No z 3,5, 4 nawet. I rośnie. No jeszcze posieję sałatę taką na rozsadę. Pyk, pyk. Tak, będzie na kanapeczki i na suróweczki. Ogródek wielki, a ja nie wiem, gdzie tu wsadzić te porzeczki. Tutaj je wsadzę pod takim baniakiem na razie, po dwie sztuki. Jak się przyjmą, to najwyżej się przekopię jesienią. Mam nadzieję, że się przyjmą. O. To by było tyle chyba na dzisiaj. Może coś tu będziemy działać. Dużo pracy tutaj jeszcze czeka, żeby to wszystko doprowadzić do porządku. Widzę, że tu dach przecieka. Ale miejscowa fajna. Trzeba walnąć sok z gumi jagód. <laughs> Dla wtajemniczonych. Może wiecie już, co to jest. Energii trzeba sobie dodać.